Cześć, witajcie oczywiście na kanale YouTube Maciej Podróżuje i Smakuje. Przemierzamy Polskę, tym razem z cyklem Kuchenne Rewolucje wracamy, czyli sprawdzamy miejsca po kuchennych rewolucjach, gdzie Magda Gessler rządziła, gdzie Magda Gessler zmieniała, czarowała i odczarowywała miejsca. Jesteśmy dzisiaj, co widać też na przejeżdżającym za mną tramwajem, jesteśmy we Wrocławiu. Chcę Wam pokazać miejsce u zbiegu ulic Norwida i Curie Skłodowskiej, gdzie się odbyły kuchenne rewolucje. Dokładnie tutaj na dole, za mną w tym lokaliku, o taki lokalik w podziemiu. W 2019 roku Magda Gessler weszła, była tutaj restauracja Tarta Poducha, prowadził ją Krzysiek z Adrianem, dwóch chłopaków. Magda Gessler wchodzi w 2019 roku i robi z tego bistro Pyszne Korzenie. Bistro Korzenie działały tak naprawdę do mniej więcej czasów pandemicznych. Na chwilę obecną działalność jest zawieszona. W tym momencie znajduje się tutaj kebab, jak widzicie za mną, więc lokal już nie jest tym lokalem, który był. Chłopacy zawiesili swoją działalność. Krzysiek z Adrianem nie mieli łatwo w życiu, nie mieli też łatwo, jak pamiętacie, w programie po różnych perypetiach. Zresztą, gdy kręcono tutaj kuchenne rewolucje, to ten lokal jest tak w podziemiu się znajdujący, więc musieli wszystkie swoje rzeczy wynieść do korytarza sąsiedniej kamienicy i też w czasie kuchennych rewolucji, jak potem rozmawiałem z chłopakami, ja byłem tu kilkukrotnie, zostały te rzeczy im przez różne osoby wykradzione, ukradzione, więc stracili jeszcze trochę z tych rzeczy. Mówię, do czasów pandemicznych działali w tym lokalu, jedzenie było naprawdę świetne. Oczywiście zapraszam Was na fotorelację z tego miejsca. Mam zdjęcia, które się zachowały, gdy odwiedzałem tutaj chłopaków. Pyszne Korzenie były cudowne. Tarta Poducha była dlatego, że oni tutaj specjalizowali się w tartach. No i też te tarty Magda Gessler zostawiła, doprawiła jeszcze tutaj swoim smakiem. Na chwilę obecną chłopacy zawiesili działalność, tak wam wcześniej mówiłem, właśnie w związku z pandemią, z czynszami i podobnymi rzeczami. Działają trochę w rzeczach cateringowych, ale marzą cały czas o swoim miejscu, więc Krzysiek, Adrian, trzymam oczywiście kciuki za was i mam nadzieję, że z powrotem wrócicie. Jak się odwrócimy, to w tamto miejsce mamy Pasaż Grunwaldzki, w drugą stronę mamy zoo, więc jesteśmy w ścisłym centrum, jak widzicie, Wrocławia. Więc takie miejsca będę chciał wam na pewno pokazywać. Pyszne Korzenie już na chwilę obecną nieistniejące. To, co wam zapomniałem powiedzieć, oczywiście emisja tego odcinka była w TVN-ie 3 października 2019 roku. Tak to miejsce wyglądało i na chwilę obecną, mówię, przeszło troszeczkę do historii, jeżeli chodzi o gastronomię we Wrocławiu. Nie chcę oczywiście, mówię, tutaj gdzieś nagrywać ludzi, więc przechodzę troszeczkę, że tak powiem, na bok. Tak to wygląda na chwilę obecną i mam nadzieję, że będziemy mogli wam dalej takie miejsca pokazywać. Oczywiście bardzo mocno zapraszam.
Przechodząc tak, żeby, mówię tutaj, pominąć ludzi. Za mną Aleppo, kebab, to są właśnie te miejsca po pysznych korzeniach. Tutaj odbyły się kuchenne rewolucje i tutaj chłopacy rządzili. Ja czekam na wasze smaczne miejsce, wiem, że wy wrócicie oczywiście i że to miejsce będzie dalej działało. Zapraszam do subskrypcji i zapraszam na kolejne filmy z cyklu Kuchenne Rewolucje wracamy. Jest tramwaj niebieski, mkną po szynach niebieskie tramwaje, czyli na pewno jesteśmy we Wrocławiu. A ja się przemieszczam do kolejnego miejsca we Wrocławiu, żeby wam pokazać kolejne miejsce, które Magda Gessler też rewolucjonizowała. Chodźcie ze mną, subskrybujcie i kolejny filmik będzie na was czekał już niebawem na kanale YouTube Maciej podróżuje i smakuje. Chodźcie.